Maleńka Gabrysia w starciu ze śmiertelną chorobą, rdzeniowy zanik mięśni typu pierwszego, jest dla niej jak wyrok. Rodzice walczą, żeby zdobyć fundusze na najdroższy lek świata, dzięki któremu dziewczynka będzie mogła normalnie żyć.
Ciąża podręcznikowa bez żadnych zastrzeżeń. Gabrysia urodziła się w Instytucie Matki i Dziecka. Dwa tygodnie później rodzice usłyszeli druzgocącą diagnozę rdzeniowy zanik mięśni.
Tak naprawdę były to tylko dwa tygodnie beztroskiego rodzicielstwa.
To najcięższa postać choroby dla Gabrysi S M A typu pierwszego jest jak wyrok.
To była no, niewyobrażalnie trudna dla nas informacja.
Dziewczynka nigdy nie stanie na własnych nóżkach, nigdy nie usiądzie, a jej mięśnie zamiast się wzmacniać, osłabną.
W pełni to chyba jeszcze do nas nie dochodzi, tak? Całość tego wszystkiego, tej choroby. Myślę, że... Jak sobie radzimy? No. Jest bardzo ciężko, powiem tak.
Jedynym ratunkiem dla dwumiesięcznej Gabrysi jest terapia genowa, ale jej koszt jest niebotyczny. To ponad dziewięć milionów złotych.
Jako matka nie jestem w stanie jeszcze tego zaakceptować. Jestem zmuszona prosić y, tak naprawdę obcych dla mnie ludzi.
Trwa wyścig z czasem, bo tę astronomiczną sumę trzeba uzbierać, zanim Gabrysia osiągnie wagę trzynastu kilogramów, ale rodzice nie chcą pogrążać się w rozpaczy, starają się działać.
Jest miejsce na płacz, na lament. Nie, ciężko się spogodzić z tą chorobą, tak? Liczne takie mysły, dlaczego nasze dziecko to spotkało, no ale tutaj aktualnie nie ma miejsca na takie coś, tak? Musimy po prostu odstawić to na boczny tor.
I walczyć, żeby zdobyć najdroższy lek świata. Chętni do wsparcia szczegóły znajdą na stronie Fundacji Siepomaga z dopiskiem Gabrysia S M A.